Nie prowokuj go.
Madraksu.
Ale
Halo.
Zaraz, kurwa,
za prowokację banie.
Halo, halo, Madraksu.
Zaraz powstanie kurwa drugi odcinek serii kurwa Madraksu wyzywa kogoś i kurwa zamiast Domina będziesz tam ty kurwa.
Madraksu. Halo,
Będę ci tak napierdalał kurwa po głowie, że ci kurwa głowa będzie boleć, naprawdę. Bo już kurwa mi ciśnienie powoli kurwa wypierdala poza skalę.
Ej, ale wiecie co wam powiem? To będzie większa wojna niż o McDonalda i o KFC.
Zajebisty masz mikrofon.
To wiem,
Zajebiste masz kurwa myślenie czasem.
No, ja mam świetne myślenie.
Dobra, już.
Powiem kurwa, co to jest aktywność, a nie.
Dobra, Rindu!
Nie, no, nie, ale to patrz, no dobra, ale czego kurwa, skoro coś jest zmieniane na grupie JM+, to kurwa zwykli użytkownicy, zwykli admini, kurwa zwykli opiekunowie nie wiedzą tego kurwa, że wy coś ustaliliście, tylko to jest kurwa przez rok cały czas tak napisane w regulaminie.
Ale to na zebraniu
Bo nikt się o to nie przypierdala.
Ale Jezu!
teraz, wiesz? Tak jakby się...
Weź mu Werka coś powiedz, bo ja naprawdę zaraz mu rozjebę kurwa łeb, pojadę do tego
Nie, nie, Werka nie mów, jest dobrze,
spokojnie,
Olsztyna, czy chuj wie, gdzie on jest i kurwa wezmę siekierę i pierdolę kurwa łeb.
No.
Opole, Opole, jak
Nie to miasto na O.
Chłopaki, chłopaki.
No chciałobyś, nie znasz całego.
Wie, gdzie on mieszka, kurwa, ale...
Numer domu zawsze łatwo znaleźć.
No ciężko u mnie.
Jest dobrze jest.
Jak ma się,
No chłopaki.
Róbcie mi kurwa, róbcie galę Forfrax MMA i mu rozpierdolę o ryj, proszę was.
bloki 10 W Minecrafcie miałeś, ale jakoś nie chciałeś się bić potem.
Bo kurwa areny nie skończyłeś.
Ej, a ile trzeba...
Skończyłem ją, tylko wszyscy poszli.
Od nowa.
Ej, Madraksu? Ile trzeba mieć, żeby zdać?
Dobra, a jeśli,
Skarga na opiekuna poszła. Prosto.
a jeśli mowa o aktywności, to nie jest potem na forum.
Dobra, zamknij się już.
Zobacz, Madraksu moje odpowiedzi w tym.
Ty, skarga na Mentosa.
Co możesz zrobić?
proste.
Skarga na Mentosa,
Do, oj, oj, dobrze, dobrze, dobrze.
O, do wywalania jest.
No skargi nie było.
Jest skarga.
A może skarga na
On ma 2 na 3.
Mentosa.
Ej, dobra, dajcie mu 3 na 3, niech wypierdala.
Dawno też skargi na mnie było.
Dobra, czekaj, Rindu, poczekaj.
A za co ma? Za co ma?
Silence zaznaczyłaś, kurwa, oczywiście.
Nie, nie czytałem.
Będę usatysfakcjonowany.
Bana
A za co chcesz?
Ktoś mi powie za co ma?
permanentnego też.
Ale fajnie się ładuje to forum.
Ty Madraksu przesyłam ci odpowiedzi.
Nie wiem, nie chce mi się czytać.
Widzę.
Znasz powody.
Powodach, kurwa.
Powinien wykazywać się kulturą wobec administracji, jak i innych graczy, ubliża mi na serwerze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Kurwa.
Inkoguto
Ale nie, przecież na
Nie,
Mentosa.
Mirku jest czat głosowy
też przyszedł na kanał i zaczął mnie wyzywać, bo no,
Ale oznaczył jakiegoś admina innego.
Dobra, już.
A Madraksu,
Co?
może pogadamy jeszcze o aktywności.
Dobra, i
Oczywiście.
poczekaj.
Madrax.
Co chcesz, kurwo, jeszcze wiedzieć?
Ty mogę mu dać notkę, żeby dodał notkę? Znaczy dodał.
No, chciałem
Co ci jeszcze kurwa wytłumaczyć? Ile ci kurwa argumentów mam za albo kurwa przeciw przedstawić?
Jak ty interpretujesz słowo aktywność na forum?
Jezu.
Posłuchaj mnie teraz uważnie, kurwa, bo powiem o jebany, kurwa, ostatni raz, żebyś sobie to kurwa zapamiętał. Posłuchaj mnie. Słyszysz mnie? Słyszysz mnie?
Tak.
Słuchaj mnie. Kiedyś, kurwa, jebane x lat temu, chuj mnie obchodzi ile temu, było coś takiego, że żeby złożyć podanie na admina, musiałeś mieć jebane 10 postów.
Cześć, Kameleon.
Rozumiesz? Pamiętasz to?
Nie.
Pamiętasz? Pamiętasz to, kurwa? Pamiętasz. Później, było to zniesione, bo były te posty nabijane na siłę tylko po to, żeby złożyć podanie.
A co jeżeli nie pamiętam?
Więc zostało to zniesione, ale wtedy przy okazji zostało zrobione, kurwa, zebranie, na którym było jasno powiedziane, że aktywność musi dalej być na forum, że nie, że ty złożysz podanie i wypierdalasz z forum i masz to w chuju, tylko masz wchodzić na to forum, być kurwa na nim aktywny, czyli wchodzić na nie i patrzeć, co się kurwa dzieje!
Sam.
Aktywność według, kurwa, jak było to znoszone, aktywność według tamtego i według, kurwa, tych punktów jebanych w regulaminie, które ci wcześniej wysyłałem, to po prostu patrzenie, co się kurwa dzieje na tym forum.
Dokładnie to opisałeś, patrzenie, a nie bycie aktywnym. Chodzi o to, żeby
Ja dupie tej.
Ja O siema.
Buddy joined your channel.
Pierdolę.
Monek.
Za kurwa zwierzę.
O Jezu.
Madrak, żyjesz tam? O dobra.
I pękło ci piłka.
Mentos ma skargę.
Ja kurwa.
Wow.
Ten co kurwa zapłon ma.
O kurwa. Ej, mogę mu dać notkę, żeby dodał demko?
No, szczególnie jak ci doda kurwa demko na serwerze, na którym nie działają od 10 kurwa kwietnia.
No nie mi
O, <laughs> naprawdę?
To bardziej czat głosowy jest.
No a jeżeli demka nie działają?
Ale też bez sensu, bo osoba, świadek to też.
Dobra, to teraz...
No działają demka.
Co by tu powiedzieć ciekawego?
No i tuba, kurwa.
Ale tuba działa przecież.
Ostatni raz taki są głosy miałeś, jak się wyzywałeś z Dominem.
bo naprawdę kurwa, boomer mi tak dzisiaj ciśnie.
No tak.
Ale dobra, nie działa.
Naprawdę, ja rozjebię coś kurwa dzisiaj, naprawdę. Dajcie mi jakiegoś frajera kurwa, to mury i rozpierdolę. Jakbym dzisiaj wyszedł z domu w takim kurwa stanie, to ktoś by coś kurwa do mnie, ktoś by kurwa powiedział tylko krzywego do mnie, bym mu wypierdolił od razu w zęby, naprawdę, bo kurwa taki dzisiaj jestem podbuzowany przez tego kurwa boomera pierdolonego kurwa, że naprawdę.
No i tak,
Jakby ktoś chciał.
Oj tak.
Kurde, to Lebronko. No.
Tuba
Ale mówię ci, nie chodzi o to, że...
Grasz kurwa w tą grę jebaną kurwa Lola pierdolonego i ci kurwa zryło to tak banie, że kurwa pierdolisz farmazony od czasu do czasu. Kurwa jeszcze KFC lubisz, no weź kurwa się człowieku zastanów, co ty pierdolisz czasem i co ty kurwa w ogóle przedstawiasz sobą.
Oj, ma tuba, tuba.
Ale rozumiesz kurwa w końcu, o co mi chodzi, czy dalej kurwa
Kameleon.
No właśnie, ty sobie coś po prostu zmyślasz, dlatego tak twierdzisz.
masz jakieś ale? No to powiedz, co według ciebie to jest aktywność? I czego kurwa, nikt nie jest wypierdalany, jak kurwa chuja każdy pisze na tym forum pierdolonym?
Pisanie postów. Bo chodzi o...
Czego kurwa jest 90 kurwa adminów i żaden nie napierdala codziennie postów kurwa?
Bo właśnie jest zniesiona aktywność.
Skoro aktywność na forum jest kurwa tak samo ważna jak na serwerach.
Ona nie jest ważna.
Jebany kurwa punkt w każdym kurwa pierdolonym regulaminie taki jest.
Bo nie zostało to
Dobra!
Nie, jest dobrze, jest dobrze.
usunięte, bo nikt się o to nie wziął.
Paliłem.
Ja dupię.
Kurwa mówi, że ustalane było. Chuj mnie obchodzi, czy było ustalane, ale kurwa dla wglądu zwykłych użytkowników chuja było ustalone, więc skoro było chuja ustalone, to znaczy, że kurwa aktywność to jest po prostu wchodzenie, bo tak było powiedziane na tym kurwa zebranym zebraniu, kurwa. Rozumiesz to? Czy kurwa tego nie rozumiesz?
Ale przecież pisze podanie na admina serwera, to po co ma na forum siedzieć, no.
Zamknij ryj, kurwa, sponsor. Wyjmij kurwa ten telefon kurwa z pizdy i powiedz to normalnie.
Ten jeszcze rykoszetem dostał.
O nie, nie mogę już.
O to chodziło.
Boomera na to sponsora.
Sposób tego pijany.
Jeszcze kurwa ktoś ma jakieś zażalenia?
Tak.
No ogólnie ja,
O chuj macie.
No to jakie kurwa masz?
do twojego myślenia.
Powiedz mi, jakie kurwa masz?
No takie, że no jednak aktywność nie jest wymagana, naprawdę. To, że jest to zapisane w regulaminie, to po prostu zostało, jest kurwa jeden błąd, który
Kurwa, no wyjebie ci.
Ja pierdolę.
nie został zmieniony.
Ale aktywność, że patrzeć, a nie, że aktywność, że...
Chodzi o aktywność, że był znaczy to nie jest aktywność, to jest po prostu masz wejść na forum, żeby był z tobą kontakt, bo z wielu adminami nie...
No to przed chwilą to kurwa powiedziałem!
Ale to nie jest aktywność.
Co to kurwa jest?
<laughs> Po prostu wchodzę na forum. Tak samo ci dałem przykład z serwerem. Jakbym kurwa wchodził na serwer i bym awczył, to by była aktywność?
To by cię wypierdolili, bo byś nie miał aktywności na serwerze.
Tak.
Nie, bo bym sobie poszedł na SL Steve i nawet nie wiedzieli, że <laughs> jestem kurwa na serwerze.
Tak czy inaczej widać, że kurwa jesteś.
No nie, bo taki na przykład ty byś nie ogarnął, że na przykład siedzę sobie cały czas na SL Steve.
Wcale kurwa bym nie pisał SM chuj, bym cię kurwa nie widział tam, idioto kurwa przygłupie pierdolony.
Tak, bo byś kurwa się nagle pomyślał, a grasz sobie 15 rundę, kurwa sobie piszę status, może jednak ktoś siedzi na tym Steve'ie, a jebany Rinduu, ale mu wypierdolę z tego serwera.
Tak to nie działa, prosto.
Ale wiesz,
Co nie?
Ale dymes, ja pierdolę.
Nie, ja to chciałam pójść po kebaba zapłacić.
No Drax jesteś?
A nadal.
Madraksa, żyjesz, oddychasz.
A chyba żył. Dzięki dwa
Ojojo.
Kurwa, aż się zakrztusiłem.
Wszyscy koronawirus.
Czym?
Madraksu.
Madraksu.
Zrozumiałeś w końcu to, czy nie?
Chyba zrozumiał, że aktywność.
Że aktywność to nie jest tylko wchodzenie.
A no to pisze.
O, dobra, skończył nagrywać.
Ale aktywność nie w takim sensie. Wiesz, o co chodzi.
No tuba ten też jest chujowy.
No, dokładnie.
Ej, Rindou, odpowiedz mi na pytanie, które zadałem pół godziny temu.
Nie wiem, jakim zadałeś.
Czemu jak łapię Varusa do Erki, to ona po dwóch sekundach się włącza?
Mówię ci już, odpowiedziałem na to pytanie chyba z dwa razy.
To weź jeszcze raz.
Ma to ma. To usuwa wszystkie efekty kontroli tłumu, w tym twojego Miał szarfę, taką szarfę miał.
A wcześniej tego nie miał i też tak było. O.
Czyli część tego itemu też to usuwało.
Już się skończyła wojna, czy nie?
No jeszcze no Madraksu po prostu pipikała mu poszło, więc no.
Miał QSS-a?
Dogrywka?
Pierdolę.
Dogrywka?
Ale pojebani jesteście, kurwa.
Madrak coś tak wkurwił, że już nawet nie odpowiada.
Aby demon z niego wylazł, kurwa.
Może rozwalił co?
No mi się wydaje, że to się rozwala teraz.
Mikrofon rozwalił.
Gardło mnie po prostu lekko boli.
A, dobra.
Tak, tylko przypomnę, chłopaki, czekajcie.
Na pewno?
No się dziwisz, jak tyle się wyjarał, kurwa.
Parindo próbuje sprowokować dalej.
<laughs> Nie lubię go sprowokować, tylko
Ej,
Pierdolę, jak demon.
próbuję wytłumaczyć w końcu to, bo najwyraźniej nie rozumie.
Posłuchaj mnie, wytłumaczę ci to jeszcze raz. Na spokojnie teraz.
Na cicho, na cicho.
Bez unoszenia się. Dobra.
Dobra, koniec.
Spokojnie,
Masz jak sprawdzić, od kiedy ten punkt jest w regulaminie?
No chyba od początku nawet, ale co?
I nikt nie wpadł na pomysł, żeby to usunąć, skoro to według ciebie jest zmienione i to nie o to chodzi.
Nie. Nikt nie wpadł na to, wiesz?
A czego? Skoro ty zawsze się o wszystko przypierdalasz, to o to nie się nie przypierdolili, że nie zostało usunięte?
Cicho, nie prowokuj.
Powiem ci, wtedy miałem temat, jakoś tak sobie miałem ten, jeszcze nie miałem władzy. <laughs> Wiesz, na pewno.
Teraz też nie masz.
Na pewno.
Ty Rindou klapkiem jesteś.
<laughs> Andrzej Matrox chyba wygrał w tym miesiącu, czy nie? No. A nie, on wygrał, w sensie, że
Ten co?
Fajny mikrofon sponsor.
Jo, dupia.
To co, już koniec? Bo nie wiem, czy nagrywać dalej.
Zastanawiam się. Może jednak coś jeszcze się z nami podzieli.
Nie, ja bym jeszcze...
No już mam 10 minut.
Ja bym jeszcze zostawił cudo.
Ty, my graliśmy tą grę godzinę, co?
widział?
Dobra.
Nie, jeszcze nie.
O Madraksy wkurwiony już.
To ja
On ma linka dzisiaj Takerka znalazł monsterka.
No się dziwisz, kurwa.
Dobra, koniec najwyżej jeszcze raz odpalę.
Nie, Monsterki też mam. Przed chwilą wypiłem jednego.
Umrzesz.
Trento,
No i dobrze.
Co?
a jak pobrać z tego linka, co dałeś?
Dobrze.
Nie wiem. Na kompas powiesz.
No właśnie, tam nie ma kurwa pobierz nigdzie.
Nie no, Luxo miał tego bindy.
Ja
Dobra, Rindou gramy co?
Udostępnij? Nie.
Się podziało.
Właśnie nie powiedziałbym Werka, uwierz mi.
Ej, Rinaldo.
Bella ciao, bella ciao.
Tak to według każdego działa, oprócz tylko kurwa ciebie.
To się nie nazywa aktywność.
Cicho.
Ale tak,
Zabrał mi.
O to w tym chodzi.
ale tak to działa, tak to działa, tak to działa od x kurwa lat.
Teraz było mówione.
Nie, to co opisuje Werka to nie jest, to się nazywa aktywność.
Ale to o to chodziło.
tak to działa.
Jestem, co jest grane?
Szkoda, że cię nie było.
Dałem prosty przykład, tak samo jakbyś kurwa siedział awk na serwerze.
No to co? Jesteś aktywny.
Tak samo jakbym ci jebał matkę.
Nie, to nie jest aktywność, bo kurwa siedzisz na serwerze i gówno robisz.
Pedro, od Kameleona sobie weźmiesz.
A Kamilon... Ale Kamilon mało ma.
Kameleon ma, więc spokojnie możesz sobie wstawać.
Ale on mało ma. Zanim Kamilon
Cudo ma dużo.
No, w sumie też.
To do. Zbudowany jest cel. Kurwa, macie, zmęczyłem. To już koniec wyzywania się, ja pierdolę, co pójdę po
Ty biegłeś na tego TeamSpeak?
Tak, biegłem. No.
No.
Co jest, Pedro?
Masz nagrania?
Nie wiem, ja zdążyłam pójść po kebaba, wróciłem się nadal
No mam.
Cudo.
kłócę. Wchodzę do pokoju, słyszę w słuchawkach, jak
Mam nagrania.
Ej, Bumi.
Bo Pedro chciał.
Madraxer.
No, ja na YouTube se wstawię.
Grasz robota?
Dobra, ja już nie gram tego w Lola.
Okej.
A, dobra.
Nie chce mi się. Już grałem od w sobie od 10.
To chodź tam.